No dobra, to cześć, siemano. Witam was serdecznie w kolejnym vlogu. Mamy dwudziestego siódmego kwietnia, przed osiemnastą. Udało nam się skończyć wiosenne uprawy, ale niestety no <laughs> kultywator trochę dostał. Tu teraz na ostatnim podjeździe. Nie wiem, czy aż mi cały ciągnik zatrzymało. Wbił się w ziemię, no i niestety się posypał. No mówi się trudno, aż tu zapieprzył. Yy, ale tak, mamy uprawione. Wystarczy lekko jeszcze teraz doprawić przed samym siewem i jest luks. Yy, a my dzisiaj co? Będziemy siać fasolę. Spróbujemy coś posiać po fasoli. Mam cztery paczki. Oczywiście znając życie będę musiał dokupić, bo nie starczy. Muszę jeszcze dopielić, dokończyć pielić buraki. Ładnie mi to teraz będzie przesychać. Więc yy, mówię, no niech będzie. Dobra. Dobra, panie, zrobimy tu myczek taki, że trzeba się tu wpiąć. O. I już jest cacy. Elegancko. No, kukurydza coś tam odbija, ale nie liczę na to, że wyjdzie pięknie. Ze względu takiego, że przyszły mrozy i dostała po dupie. Aż czarna była. Więc no nie wyjdzie i stąd też na szybko mówię, a co ma być, to będzie. Jeżeli wyjdzie, to, to gdzieś się ją tam poprzesadza. I tyle. Więc co, no. Końcówka tygodnia, a trzeba robić przed majówką. Idealna się pogoda robi. Więc e, też człowiek trochę zabiegany. No ale wiecie jak to jest. No, nie wiem ile będzie fasoli. No ile będzie, to będzie. Najwyżej się jeszcze dokupi i dosadzi. Bo coś czuję, że będzie trzeba. Zawsze z fasolą jest taki problem. No i co? Mrozy mrozami. U nas trochę Można powiedzieć, że szkód mi narobił w, w buraczkach. Widzę, że są lekko poprzypalane liście, ale moim zdaniem nic się im nie powinno stać, więc powinny sobie dalej rosnąć. Jeżeli będą rosnąć, no to będzie pięknie. W bobie trochę mi tam zrobił szyku. Zostały liście. Praktycznie, że aż na co niektórych, na większości tam jest tak, że są, jest po prostu zwinięty. Bób wczoraj, przedwczoraj go to, nie, wczoraj zwoziłem doniczki, odkrywałem go wczoraj dopiero, więc myślę, że to ciepło, co teraz przyjdzie, okaże się tym, że po prostu mu pomoże i weźmie się za niego i że po prostu ruszy to wszystko dalej, tak? Na ziemniakach nam nic nie zrobiło, cebuli tak samo. Eee, marchew jeszcze mi nie, nie wzeszła. Wzeszła mi wczesna i wczesno oberwała. Dosyć tam widziałem, no jest poprzypalane. No ale widzicie, takie są uroki, uroki wiosny. Teraz niby, że ciepło, jeszcze teraz nie wiadomo co tu będzie. Zaczynam od saksy. Dobrze ona wychodzi. I jakaś nowa sonesta, odporna na choroby. Zobaczymy, czy będzie odporna. To jest dziesiąty maj, piętnasty czerwiec nawet. Jest to bardzo wczesna odmiana. Bakteriozę. Coś słyszałem, nie wiem gdzie to występuje. W jakiej warzywie. Tutaj jest średnio wczesna. Więc myślę, że też jest odporna na choroby saksa. No co, no będziemy siać. Myślę, że na początek posiejemy saksę. Więc elegancko zaczynamy temat. I co, zostały jeszcze kapusty wszelkiego rodzaju, papryczki, ogórki, pomidory i będzie po wiośnie. Nie sądziłem, że pod koniec kwietnia będę musiał już z, z haszką latać i po prostu dbać o to, żeby chwasty nie zagłuszyły mi. Ale też dużo się wysili. Siejemy po dwa.
Pojadę najpierw jednym rządkiem do góry, żeby zobaczyć, jak mi to wyjdzie. Hmm, za dużo. Ale to się zaraz tam dwa. Teraz. Dobra, my się widzimy za chwilę. Jak ja tu zrobię. Tego przykrywamy, tego przykrywamy. Myślę, że lekko wystarczy, bo ma być teraz cały tydzień pięknej pogody. Wręcz suchej pogody. To i fasola powinna wyjść. To i fasola powinna wyjść, dobra. Można powiedzieć, że trzy i pół rzęda je posiane. Półtora rzęda musi jeszcze poczekać, muszę dokupić i będzie luks. I będą cztery rzędy. Starczy. To będzie dupa.